Uwielbiam piec. To sprzyja medytacji. Ach, ciekawe czy... O! Poznaję te małe rączki. Taka z niej spryciula? Wystarczy tych słodyczy. O, rety. To dla jej dobra. Co tam się dzieje? Czemu mnie nie znosisz? Wiem, co oznacza ten budzik. Pora na witaminy. To lepsze niż łakocie. Daj rączkę, kochanie. Fuj. Sama je weź. Wiem. Chcesz lizaka? Ale najpierw to połknij. Ble. Byłam pewna, że się uda. Mam lepszy pomysł. To będzie interesujące. Żelki są całkiem miękkie. Można do nich coś wetknąć. Wystarczy zrobić nacięcie. Gotowe. Możesz jeden zjeść. Zjedz. Bardziej chrupiące niż zwykle. Udało się. Jestem genialną mamusią, co nie? Sprzątać. O, wiadomość. To miło z jej strony. Babcia przyjeżdża i ma dla ciebie prezent. Super, co nie? Halo? Jestem. Kim jest ta szykowna babcia? <laughs> Haha. Hej, wchodź. Tu jest mój przystojniak. Patrz, co babcia dla ciebie ma. Ale szybko rośniesz. Dobrze cię widzieć. Otworzymy twój prezent, dobrze? Podoba ci się? O, o nie. Przepraszam, pomyliłam się. Nic nie szkodzi, on bardzo szybko rośnie. Widzisz, są prawie dobre. Zobacz. Spróbuj się w nich przejść. Okej, może są nieco za duże, ale bardzo ładne. Zaraz, wiem co robić. Stań tutaj, skarbie. Odrysuję twoją stopę. Super. Teraz ją wytnę. Mamo, weź to. I co ja mam z tym zrobić? O, już wiem. Szukam butów w tym rozmiarze dla mojego wnuka. Chwileczkę, te powinny pasować.
Przymierzamy. Będą idealne. Wezmę je. Dziękuję. Miłego dnia. Okej, kochanie. Tym razem będą dobre. Chcesz je przymierzyć? Najpierw lewa stopa. Dobrze. Wyglądasz przepięknie. Proszę, kochanie. Trzeba umyć rączki. Ale ja nie chcę. Kaczuszko, w nogi. Wracaj do mnie. Szkoda, że nie umiemy latać. Ratuj się, kaczuszko. Auć, moja stopa. Pełno tu klocków Lego. Ciągle tylko sprzątam. Zaraz. Weźcie miskę i mydło w żelu. Rozpuśćcie mydło i dodajcie barwnik. Wystarczy kropelka. Zmieszajcie całość, muszą być jednolite. Potem wlejcie mydło do dużego klocka. Tylko nie rozlejcie. Wypełnijcie aż po brzeg. Z drugiej strony to samo. Poczekajcie, aż stężeje. Odwróćcie klocek i wyjmijcie mydło. Fajne i kolorowe. Co ty na to? Mydło Lego? Daj! Tak jest, baw się dobrze. Wow, różne kolory. Teraz weź żółte. To jest... Chcesz mi włosy? Co spakowałaś na lunch? Burgera? Fuj, mamo, jabłka są nieświeże. Głupi pojemnik. Poczekaj chwilę. Te gumki służą nie tylko do wiązania włosów. Koniec z zepsutymi jabłkami. Patrz i ucz się. Najpierw kroimy. Widzisz, tu są cząstki. Jeszcze nie skończyłam. Założę na nie gumkę. Tak, sama to zrobiłam. Betty, kochanie, proszę o to cząstki jabłka. Czas na piknik. Wybrałyśmy świetne miejsce. Mam ochotę na jabłko, mamo. Obyś lubiła świeże. Oto chwila prawdy. Czy są wystarczająco świeże? Wow, dopiero je pokroiłaś? Mmm, nikt nie kroi jabłek tak jak ty, mamo. Poczęstuję się.
Nie znoszę chorować. Moje biedactwo jest rozpalone. Bardzo niedobrze. Trzeba cię wyleczyć. Czas na mamę pielęgniarkę. Co to? Żartuję. Wezmę to. Humor pielęgniarski. Tego ci trzeba. Nie lubię, jest ohydne. Ale musisz wyzdrowieć. Otwórz buzię. Nie. Idea. Mama? Nie chcę tego. Ech, spójrz, mamo. Mmm, chcę się napić. Chyba wiem, jak mu podać lekarstwo. Weźcie pustą puszkę po coli i wytnijcie w niej klapkę. Włóżcie syrop do środka i zamknijcie klapkę. Na koniec słomka do syropu. Oto twoja kola. Pij na zdrowie. Mmm, dzięki, mamo. Grzeczny chłopczyk. Mmm, inaczej smakuje. Ale może być.
Chodzimy, skarbie. Mamusia musi schwytać złych ludzi. Odłóż zabawkę i załóż kurtkę. Dzięki, mamusiu. Ale duża z ciebie dziewczynka. I ciężka. Ktoś tu musi iść na dietę. Bawimy się? O, chyba dostałam przepukliny. Okej, załóż buty. Cheryl, wracaj tu. Ech, nie umiem się na nią złościć. A, może ją skuję w kajdanki. Nie, tak robią tylko złe mamy. Chyba że... Dawaj ręce! Jestem niewinny, nic nie zrobiłem! Jasne, za każdym razem to słyszę. Idziesz siedzieć. Mam pomysł. Muszę tylko wziąć te odciski i wytnę z nich takie koła. Teraz przykleję je na ścianę. Hej, mamusiu, pobawmy się. Potrafisz przyłożyć ręce w tym miejscu? E, okej. Łatwizna, mamusiu. Zobacz. I co teraz? Nie ruszaj się, świetnie ci idzie. Tak, super, wygrałaś. Serio? Fajnie. Okej, chodźmy.
Brum. Co to za bałagan? Cześć, mamo. Wiem. Muszę wyjść na chwilę. Jak wrócę, ma tu być porządek. Ale... Dobrze.
Na, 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 na.
To największa wieża na świecie. O nie. Mama wraca. Muszę coś zrobić i to szybko. Przyda się odkurzacz. Skarpeta? Zaraz, mam pomysł. Założę ją na rurę odkurzacza. Potem odkurzę wszystkie klocki. Tak będzie znacznie szybciej i żaden się nie zgubi.
Teraz wystarczy zdjąć skarpetę. Wow, ale wielka. Muszę ją schować. Hmm, świetnie się spisałeś. A? A, tak, jasne. Zasłużyłeś na nagrodę. Dzięki.
Uuu, fajnie tu. Na pewno znajdę coś cennego. O, co my tu mamy? <laughs> Haha, zbrodnia doskonała! O nie, w nogi! Co się tutaj dzieje? Jestem tuż za tobą, tatku! Wyłączę alarm. Okradziono nas! Biżuteria! Wciąż tu jest. Złoto też. Co za szczęście. Huh? Wszystko znikło, tato! Ubranka lalek, zabrał je wszystkie! Kochanie, tak mi przykro. Weź chusteczkę. Hmm, wiem, co można zrobić. Szybka interwencja modowa. Odetnijcie wentyl balonu. Złóżcie go na pół i odetnijcie po kawałeczku z boku i z góry. Teraz rozprostujcie. Nowy top dla lalki. Przyda się mała pomoc. Teraz obetnijcie wentyl z drugiego balonu. Idealne leginsy. Dodajcie kolorowego akcentu większym balonem. Obetnijcie górę i dół. Teraz załóżcie na lalkę. Wspaniała spódniczka. W sam raz na pokaz mody. Oto nowe ubranka. Wow, tato, są wspaniałe. Bardzo modne. Cześć, super kiecka. Ślicznie ci w nowych ciuszkach.
Prawie kończę. Zepsuł się. Hmm, może trzeba polizać. Nie działa. Bez sensu. Głupi flamaster nie chce pisać. Spokojnie, kotku. To może różowy? Też nie piszę. Ojej. Dość tego. Co się stało? Nie mogę dokończyć laurki. Flamastry się wypisały. No to mamy poważny problem. Muszę coś wymyślić. Wiem, zaraz to załatwię. Byle szybko. Weźcie chusteczkę nawilżoną i złóżcie na pół. Przyklejcie do niej taśmę klejącą, a z drugiej strony połóżcie patyczek. I zwincie. Końce mają być na wierzchu. Po dotarciu na taśmę odetnijcie kawałek. Teraz skropcie koniec tuszem. Chusteczka wsiąknie w płyn i macie flamaster. Proszę, kochanie. Super, znów mogę malować. Dziękuję, mamusiu.
Namaluję słońce. Przepiękne. Ale fajna zabawa.
A schowam się! Pif, paf, pif, paf, pif, paf! Czas na kąpiel, synku. Musisz być czyściutki. Nie! Granat! Bardzo zabawne, synku. Zaraz, mam świetny pomysł. Żeby umilić kąpiel, zmieszajcie sodę oczyszczoną, kwasek cytrynowy i dodajcie barwnik spożywczy. Ma być kolorowo. Dodajcie oliwy z oliwek i wymieszajcie. Wyjdzie nam mieszanka o takiej konsystencji. Super! Włóżcie mieszankę do formy. Dodajcie różnych barwników w kolejnych warstwach. Włóżcie mieszankę do formy i ugnieczcie. To samo w drugiej i złóżcie w jedno. Wyjdzie wam domowej roboty bomba do kąpieli. Jared, spójrz, co tu mam. A? Wow, bawmy się! Pif, paf, pif, paf! Trach, dopadnę cię! Wycofaj się, mamo! Ukryję się tu! Pora na tajną broń. Wow! Patrz, mamo, woda zmienia kolor! Ekstra! Masz jeszcze jedną. O, robią się bąbelki. Ale czad, mamo! Chcę się kąpać codziennie. Sprytne, nie?
Brum. Bi. Sprawdźmy, spakowałam wszystkie zabawki. Jeszcze czapka i książka. I chusteczki nawilżane, tak na wszelki. Och, plecak jest pełny. No dalej, właź. Wiem, że się zmieścisz. Super. I co teraz? Hmm, czym on się tak bawi? Haha, hej mamo, to moje! Super. Wyjmę zabawkę z kapsułki i włożę do środka kilka chusteczek. Pojemnik jest mały, ale parę się upchnie. No i proszę, tyle wystarczy. Teraz zajmują znacznie mniej miejsca. Hej, mamo, popatrz jak umiem. Chipsowa twarz. Jakiś ty sprytny, super. Poczekaj chwilkę. Wyjmę chusteczki. To jeden z moich najlepszych pomysłów. No proszę, mamusia wytrze ci buźkę. Już, jaki czyściutki, tak jak mama lubi. Ach, co za przyjemny dzionek. O, rety, kochanie, patrz, kaczki. Mamo, przez ciebie się oblałem. O, rety, nic się nie martw, pomogę. Widzisz, wciąż mam chusteczki, proszę. Wszystko wchłonęła. Znów masz czystą koszulkę. Może lepiej zjedz jabłko zamiast tej coli.
Brum! Pipi! Uwaga, jadę! Z drogi! Uuu, dopadł cię dinowóz! Ra! Kochanie, co tam robisz? Kochanie, e, synku, mówię do ciebie. O matko, masz całkiem brudne rączki. Na szczęście mam jeszcze parę chusteczek. Chodź, wyczyszczę ci łapki. To trochę potrwa. No i proszę, znów są czyściutkie. Super! Dzięki, mamo! Jesteś najlepsza!
Na laleczko. Poczęstuj się, mała. Czy musisz iść do łazienki przed wyjściem? Nie. Jedziemy! Dobra, dobra. Czekaj. Uhu, co za zabawa! Uhu, uhu. Ah, piękna przyroda. Nie odchodź za daleko. O, jak tu pięknie. Chcę szyszkę. Mam ją. A, pięknie pachnie. A, muszę siku. Tato, tato, mamy poważny problem. A pytałem, czy chcesz do łazienki. Chodź. Szybko. Hmm, zaraz znajdziemy jakiś krzaczek. Aha, doskonały. Załatwisz się na łonie natury. Nie ma mowy. Mm, dobra, niech pomyślę. Już wiem. Chodź ze mną. Gdzie to jest? Tato. Proszę bardzo. Chyba sobie żartujesz. Nie! Myśl, to poważna sprawa. To może się przydać. Już wiem. Chwileczkę. Wstawię wiaderko do bagażnika, a na wierzch położę deskę toaletową. Siadaj na tron. W samą porę. Powieszę koc, żeby nikt cię nie widział. Tak to bywa z dziećmi. O, o, hej, pospiesz się. La, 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 la. E, Ewa?
Zapraszam, chodźcie szybko. To mój tata. Zrobię mu zdjęcie. Co? Dajcie mi czytać gazetę. Kochanie, proszę. Hmm. Niedobrze. Przyda się filtr. Ten dziurkacz załatwi sprawę. Zrobię kilka gwiazdkowych otworków. Tak będzie lepiej. Tego mi było trzeba. Jeszcze raz. Potrzymasz to? Świeć latarką przez kartkę. Juhu, tato! Hmm?
Od razu lepiej. Hej, ty! Hono tu! Co ty wyprawiasz? Patrz i się ucz. Zakryj lampę telefonu kolorowym papierkiem. Przyklej i zrób sobie zdjęcie. Wow! Uśmiech! Super! To lepszy sposób na zdjęcia. O! Och, nie mogłem się doczekać. Odrobina czasu dla siebie. Haha, świetne te filmiki. Wow, co za ruchy! Zawsze chciałem zostać mistrzem karate. Moje dłonie to potężna broń. Ho! Ha! Ja! O! Auć! Bolało! Chyba jednak nie zostanę ninją. To chyba jakiś kryzys. Cześć, tato, jak się masz? Łap! Sorry, młoda, nie mogę. O, tato, musi boleć, prawda? Zaraz, już wiem! Może porysujesz mi po gipsie? Będzie mi miło. Chętnie, nawet wiem, co narysować. Najpierw kółeczko. Potem brwi i oczy. Będziesz zachwycony, tato. Jeszcze język. Teraz kolory. Oczy będą błękitne. Jeszcze chwila. Co ty na to? <laughs> Świetne, bardzo ładnie. Ma się ten talent. Moja krew. Eł, to okropnie boli.
Spójrzmy, gdzie schować łyżeczki? O matko, ile tu noży! Mam ich aż tyle? Nie do pomyślenia. A jeśli moja córeczka je weźmie? Może się nimi okropnie pokaleczyć. O nie, nie, nie. Nie dopuszczę do tego. Muszę je zamknąć gdzieś, gdzie ich nie znajdzie. Uff, od razu lepiej. Teraz jest bezpieczna. Dobrze, posprzątajmy jej zabawki. Chwileczkę. Ten stół ma strasznie ostry kant. To jeszcze gorsze niż noże. Może uderzyć w niego nóżką. Tylko nie jej piękne kolanka. Nie chcę, żeby płakała przez ten stół. Ojej, co to, to nie. Po moim trupie. Mój dom to nie miejsce na narzędzia tortur. No, zabezpieczyłam kanty poduszkami. Już nikomu nie grożą. Córci nic nie będzie. Jeszcze drzwi na klucz i cyk. O! Zaraz, gniazdka! Mam w domu gniazdka! O nie, co ona robi? Coś jej się stanie? Nie, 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 nie. Moja biedna córeczka, nie ruszaj się. Nie wolno nic wkładać do gniazdka. Och, jak ty wyglądasz, cała umorusana. Zaraz cię wyczyszczę.
Och, co ja mam z tobą zrobić? Hmm, zaraz, zaraz. Pokrywka od chusteczek to jest to! Tak, chyba znalazłam rozwiązanie. Muszę ją tylko nieznacznie zmodyfikować. Proszę, wystarczy ją zdjąć i okleić nią gniazdko. Teraz to tylko ozdoba ścienna. Na pewno nie włoży palców do kontaktu. Dobrze, bądź grzeczna, dopóki mama nie wróci. Chwileczkę. A żelazko? Jak nic, spóźnię się do pracy.
Pora do łóżeczka. Weź swojego misia. Dzięki, tatusiu. Słodkich snów, Ewa. Do zobaczenia rano. Zaraz. Jak ciemno. To mi się nie podoba. Eee, tato! Hmm? Super, zakłóciła moje czakry. Idę, córeczko. Kto tu jest? Chcesz oberwać? Znaczy, wszystko gra? Było ciemno i jeszcze ta burza. Hej, już dobrze, nie bój się. Wszystko jest w porządku. Jestem z tobą. Przeczytać bajeczkę? Zamknij oczka. Pewnego razu śpi jak kamień. Nie idź. Ś, jestem tu. Spokojnie. Tato? O, od razu lepiej. No weź. Hmm, chyba mam pomysł. Ta rękawiczka będzie poręczna. <laughs> Haha, kumacie? Włożę ją do szklanki i naciągnę na brzegi. Mam też szklankę pełną ryżu, który wsypię do rękawiczki. Teraz wyjmę ją ze szklanki i zawiążę supeł. To powinno wystarczyć. Położę jej na ramieniu. Tak, mogę sobie iść. Au, mój palec! Tylko nie krzycz.
Ekstra! Mój ulubiony popit! Uwielbiam motylki! O rety, jaki z niej cudowny mały aniołeczek! O, cześć! Dawno cię nie widziałam. Jak się masz? Chodźmy na spacerek! Tak, świetnie ci idzie! Przejdziemy razem cały świat? O, popatrz, laleczko! Basen! Uwielbiam pływać! Wow, chce ci się pić? No to się napij. Proszę, smakuje ci? Dobra woda? O nie, gdzie ona jest? O, poszła się bawić.
Sporo urosła od naszego ostatniego spotkania. Laleczko, ta zabawa mnie nudzi. O, popatrz na to. Tam leży jakaś piłka. O, jaka ona fajna. Podoba mi się. Pomarańczowo-niebieska. Hej, wracaj, piłeczko. Nie uciekaj ode mnie. Chcę się pobawić. O, piłeczko, spójrz na to wysokie drzewo. Sięga do samego nieba. Najfajniejsze drzewo na świecie. Drzewko, drzewko. Zakład, że cię przewrócę? Żartuję. Nie mogę się oderwać od tej książki. Ha? Zaraz, gdzie ona poszła? Gdzie jest? Nie, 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 zgubiła się. Nigdzie jej nie widzę. To jej lalka. Wszędzie ją ze sobą zabiera. Gdzie ona jest? Przepraszam. Halo, widziały panie małą dziewczynkę? To jej zdjęcie. Jest prześliczna. O, przykro nam. Nigdzie jej nie widziałyśmy. Dokąd mogła pójść? O, ktoś dzwoni. Halo? Tak? Tak! Matko, dziękuję bardzo. Och, gdzie ona jest? Och, mój aniołek, moje kochanie, mamusia wszędzie cię szukała. Cześć, mamo! Dziękuję bardzo. Skąd pani zna mój numer? Zobaczyłam go na bransoletce, więc zadzwoniłam. Matko, całkowicie o niej zapomniałam. Wzięłam żyłkę i koraliki. Serduszka dla ozdoby, a potem mój numer. Na koniec jej imię i więcej serduszek. Dziękuję za odprowadzenie, Eni. Miłego dnia. Pożegnaj się z panią, Eni.
Przyjemnie umyć swoje autko. Ech, jaki dziś upał. O, witam. Pora wciągnąć bebechy. Powinnaś tam być. Popatrz na to. Żadna nie oprze się mojej grzywie. Hej, dziewczyny. Chyba chciał nas rozśmieszyć, prawda? Klasyka. Śmieją się ze mną czy ze mnie? O nie. Ach, zawsze to samo. No nic, wracam do pracy. Wypucuję to autko. Czyściuścieńkie. Świetna robota. Całkiem nieźle mi poszło. Gotowa do szkoły, tato? Wskakuj, kochanie. Dobrze, jedźmy już. Włączmy jakąś muzyczkę. Super piosenka! La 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 la. Nie, co ty robisz? Ups, wybacz. Dopiero czyściłem samochód. Jeszcze sobie potańczę. Uhu! No co ja mówiłem? Już dobrze, oddychaj. Pamiętaj zajęcia z jogi. Zaraz, mam pomysł. Ta koszulka wszystko rozwiąże. Założę ją na zagłówek. I naciągnę na całe oparcie. Teraz możesz sobie tańczyć. <gasps> Dzięki, tato! La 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 la. Naprzód!